Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczymy klasyczną partię z 1980 roku, którą białymi grał Anatol Karpow, czarnymi grał Borys Spasski. Ktoś tu mnie to pozamieniał, to muszę pozamieniać. O, teraz jest dobrze. Białymi grał Anatol Karpow, czarnymi Borys Spasski. Partia grana w Tilburgu, taka holenderska miejscowość, w 1980 roku. Obrona sycylijska, to wszyscy wiedzą. E6. Nie wiadomo, co Spasski zagrał. On ćwiczył z Karpowem system Scheveningen. Chociaż dla Karpowa posunięcie E6 jest bardzo przyjemne. Zaraz pokażę dlaczego. Ponieważ zasłoniło tę przekątną i tę. A jak zasłoniło tę przekątną, a pociągnę ją do końca, to Karpow może zagrać tak zwany atak Keresa G4. Posunięcie ryzykowne. Posunięcie ryzykowne, które powoduje, że gra się zaostrza. Na atak na skrzydle powinny czarne odpowiedzieć uderzeniem w centrum i dosyć zbadane jest posunięcie E5. Można grać skoczek C6. Ja odsyłam do moich analiz, które opublikowałem w zakładce Teoria debiutów. Można grać też goniec E7, jak grał Spasski z Birnem przeciwko Birnowi. Widzimy, że sobie całkiem dobrze poradził, zrobił roszadę i nawet wygrał. I nawet wygrał, ta partia oczywiście trafi. Ho. I król się chowa na H7, nie ma mata. Spasski to wygrał, przeszedł do kontrataku i wygrał. Tu, jak wiemy, zagrał H6. Jest taka koncepcja. H4. Na H4 grywa się czasami H5. Skoczek C6. Ten skoczek nie może iść na D7, bo skoczek F6 musi mieć odskok. Wieża G1 i D5. Bardzo dobry pomysł. Trochę opóźniony, ale na atak na skrzydle czarne odpowiadają kontruderzeniem w centrum. Jest taka zasada, proszę zapisać w zeszycie na stronie 5. Na atak na skrzydle odpowiadamy kontruderzeniem w centrum.
Natomiast na stronie szóstej zapiszmy inną regułkę, że białe, zanim zaczną atakować na skrzydle przeciwko obronie sycylijskiej w takim centrum dynamicznym, powinny wyjaśnić sytuację w centrum na swoją korzyść. Sytuację w centrum, no to zrobić coś z tym pionkiem, bo przy otwartym centrum nie ma ataku. Goniec D7, ED5, skoczek D5, skoczek D5, ED5, goniec E3. Wydaje się, że biały nic nie ma. Rzeczywiście, po goniec E7 hetman D2 ma niewiele, tym bardziej, że czarny może wyjść na przykład hetmanem na C7 i zrobić nawet długą roszadę. Kluczowy moment w partii. Kluczowy moment w partii. Bić czy nie bić piona H4. Gdyby to był Wiktor Korcznoj, to on by tego piona zabił. Ale Borys Spasski? Borys Spasski chyba nie docenił atakujących umiejętności Anatola Karpowa. Wziął sobie pioneczka i po długiej roszadzie zrobił kolejne posunięcie gońcem. No wszystko pięknie. Ale tu narzuca się ruch skoczek F5. Roszada raczej taka roszada nieszczęśliwa. A6. Kolejne ryzykowne posunięcie, próba wymiany. Ten bije, bije. I proszę bardzo, kombinujemy jak Anatol, syn Eugeniusza Karpow. A Karpow przyszedł gońcem, żeby strzelał, żeby czarne nie mogły robić roszady. Tu podpowiadam początkującym szachistom, że podczas roszady król nie może przeskoczyć przez pole szachowane czy atakowane. Wieża B8. To tej roszady też nie zrobi. B4. Bardzo ciekawe posunięcie. Goniec został wzmocniony i nagle Spasski zauważył, że najgorszą jego, największym przeciwnikiem jest ten goniec. Próbował go pokonać. Szaszek. Król musi iść. C4. Maksymalne prucie pozycji. Grozi bicie, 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 wieża wpada. Czarne zwracają jakość. Znaczy oddają jakość.
Gdyby teraz grał hetman F8, to by jeszcze się nie wysypał. Po goniec G5 pozycja jest przegrana. Goniec strzela na dwóch, ale nie kontroluje pola F4. Więc tutaj gorsze jest, że stracił tempo. Stracił tempo. No i gdzie goniec myśli? Jak odejdzie, się huknie, się jeszcze leci na F7. Pozycja się rozleciała i po hetmanie. Także goniec G5, F4 i kontratak szaleńca. A co może zrobić? A Karpow nie bierze pion gońca. Goniec mu nie ucieknie. On tu gra na matę. Szaszek jest. Król ucieka. I trzeba bić hetmana, bo za chwilę szachy się skończą i ten król dostanie mata. I czarne przejściowo mają za wieżę dwa piony. Ale wieża A2, wieża A6, wieża odcina króla. Pion D5 pada, wieża wpadnie na siódemkę, będzie chosić. H5. Demonstracja. Ale pion H jest wolny. To nie jest szalony wolny pionek. To jest wolny, wolny pionek. Król D5. Nagle czarny król okazuje się w siatce matowej. Grozi wygranie wieży. Więc wieża idzie na przeciwległą stronę. I cios między oczy F6. Jak czarny przepchnie, to tiu. A jak zbije, to wieża bije. Stoi tu. Stoi tu. Goniec G3. Wieża F7. I po wieża F8. Spasski się poddał, nie oczekując tego, co będzie dalej. A co mogłoby być dalej? No jest problem z wieżą. Jedyny ruch, który nie traci wieży, to taki. Ale po tym ruchu jest macik, ale nawet gdyby nie było mata, Nawet gdyby nie było mata, zobaczmy o taki wariant. Szaszek i wieża trzyma piona, goniec niegroźny. Chodzi o to, żeby zapamiętać motyw, że goniec pion T, król T, a wieża T. A goniec bezbronny, pion unieruchomiony, wieża pełni cały szereg funkcji. Doskonała partia, którą Anatol Karpow wygrał w stylu Borysa Spasskiego. Dziękuję za uwagę.